Witajcie! Dziś ponownie zanurzymy się w rynku growym, poszukując ciekawostek o naszych ulubionych tytułach. Efektem tychże poszukiwań jest więcej informacji o starym, nowym Halo, zapowiedzi kolejnej arcade'owej ścigałki oraz o kiepskiej sprzedaży świetnej gry, która nie przypadła do gustu większości graczy. Miłego oglądania! Zaczynamy od ważnej informacji dla wszystkich fanów gier wyścigowych. Namco Bandai szykuje kolejną odsłonę serii Ridge Racer, za produkcję której odpowiedzialne będzie studio Bugbear Entertainment. Arcade'owy racer wyląduje w sklepach w dwa tysiące dwunastym roku. Póki co nie znamy szczegółów dotyczących samego tytułu, jednak w sieci pojawił się już pierwszy teaser. Przypomnijmy, że dwie poprzednie części Ridge Racer wydane zostały jako ekskluzywy, szóstka dla Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a siódemka dla PlayStation trzy. Szykowana odsłona pojawi się natomiast na obu konsolach oraz na P C-tach. Pod koniec listopada poprzedniego roku informowaliśmy na łamach Xbox Spot o planowanym remake'u Halo Combat Evolved. Microsoft jak na razie nie potwierdził tych doniesień, jednak ostatnio pojawiły się bardziej szczegółowe informacje na temat odświeżonej wersji gry. Serwis Joystiq donosi, że produkcja będzie miała swoją premierę piętnastego listopada bieżącego roku, w dziesiątą rocznicę wydania oryginału.
Chief? Chief, can you hear me? At last! Are you all right? Can you move?
Remake ma być znacznie lepszy pod względem graficznym, odnowione zostaną tekstury, a gra będzie śmigała w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p oraz zaoferuje wsparcie dla telewizorów trzy D.
The others, the empath. There's nothing we can do.
Dodatkowo zaimplementowany zostanie tryb kooperacji przez Xbox Live, czego nie było w pierwowzorze. Za odnowione Halo odpowiedzialne ma być studio Sabre Interactive, znane przede wszystkim z gry timeshift. Brzmi to dosyć wiarygodnie, nie pozostaje nic innego jak czekać na oficjalną zapowiedź Microsoftu. Zostańmy na chwilę przy Sabre Interactive i szykowanym przez nich Inversion. Ma to być strzelanina z perspektywy trzeciej osoby, w której duże znaczenie ma odgrywać grawitacja. Tytuł będzie nastawiony na tryb kooperacji dla dwóch graczy. Dlaczego o tym wspominamy? Otóż gra pierwotnie zapowiadana na dwa tysiące jedenasty została przeniesiona na siódmego lutego dwa tysiące dwunastego roku. Plotki mówią, że deweloper jest teraz zajęty czymś innym, dlatego potrzebuje więcej czasu. Czyżby chodziło tu o remake Halo Combat Evolved? Ujawnione zostały wyniki sprzedaży gry Enslaved Odyssey to the West. Jak się okazuje, dobrze oceniany tytuł osiągnął sprzedaż na poziomie czterystu sześćdziesięciu tysięcy egzemplarzy, co na dzisiejsze standardy jest wynikiem dosyć słabym. Wydawca gry, Namco Bandai, liczy na znacznie większą sprzedaż. Wydaje się więc, że mamy tu powtórkę z historii. Wydane niegdyś przez Ninja Theory Heavenly Sword także nie odniosło większego sukcesu na półkach sklepowych.
Follow me.
Electronic Arts, jeden z największych wydawców w branży, ogłosiło wyniki finansowe firmy za trzeci kwartał dwa tysiące dziesiątego roku. Jak się okazuje, najlepszą sprzedaż osiągnęła FIFA jedenaście i jej jedenaście milionów egzemplarzy. Dobrze poradziło sobie również Medal of Honor i Need for Speed Hot Pursuit, rozchodzące się w nakładzie przekraczającym pięć milionów sztuk. Elektronicy zanotowali przychód w wysokości ponad miliarda dolarów, przy czym straty wyniosły trzysta dwadzieścia dwa miliony dolarów. John Riccitiello tłumaczy ten fakt przeznaczeniem dużej części środków na produkcję gry M M O Star Wars The Old Republic na P C. Ostatnio na Xbox Spot informowaliśmy o planach wydania Battlefield trzy. Wiele internetowych sklepów umożliwiło już dokonywanie zamówień przedpremierowych. Obok informacji o grze pojawiła się okładka tytułu z widoczną naklejką sugerującą, że gra będzie po polsku. Sklepy jednak podają różne informacje dotyczące lokalizacji. Część mówi o polskich napisach, drudzy o dubbingu. Polski oddział Electronic Arts potwierdza, że Battlefield trzy zostanie zlokalizowane, jednak na razie nie wiadomo w jaki sposób. W najbliższym czasie informacja ta zostanie sprecyzowana. Choć doszliśmy do smutnego, zdawałoby się, pożegnania, na pewno umyli nam je krótki fragment utworu z pierwszego poziomu gry Bionic Commando. Nie wiem jak wy, ale ja do dziś nucę go po nocach. A woli ścisłości, kolejny odcinek już za tydzień. Do usłyszenia!